Film z serii Peletowe Fakty, czyli wszystko to, czego chcielibyście dowiedzieć się o pelecie. Decydując się na ogrzewanie domu peletem, bierzemy pod uwagę to, że jest paliwem tanim, ekologicznym i ogólnie dostępnym. Istotne dla właściciela jednak jest także to, czy będzie musiał poświęcać dużo czasu na jego obsługę oraz czyszczenie, tak jak jest w przypadku produktów węglowych czy drewna opałowego. Sprawdźmy, ile czasu faktycznie potrzeba do obsługi tego ponoć automatycznego urządzenia. Ile czasu wymaga obsługa kotła na pelet? Bardzo wiele zależy od tego, jaki mamy kocioł oraz jakim peletem palimy. Tutaj wszelkie czynności zaprezentujemy na kotle Fuzzy Logic dwa firmy Kostrzewa, w którym właściciel pali peletem Lava osiem milimetrów firmy Stelmet. Użycie doskonałej jakości paliwa ogranicza do minimum jakiekolwiek problemy eksploatacyjne, a co za tym idzie, częste serwisowanie. Napełnianie zbiornika paliwem. Wypełnienie takiego zbiornika w zależności od zapotrzebowania na energię budynku pozwoli na bezobsługową pracę urządzenia od siedmiu do trzydziestu dni. Przy paliwie złej jakości użytkownik częściej musi opróżniać popielnik oraz czyścić wymiennik, kolano palnika i palnik. Jeżeli pelet jest dobry, czynności te zajmują jedynie około trzydziestu minut raz na miesiąc. Czyszczenie popielnika i innych elementów kotła. Aby kocioł działał poprawnie, należy pamiętać o systematycznym czyszczeniu następujących jego elementów. Popielnik, komorę wyczystki, wymiennik, sondę lambda, miękką szczoteczką. Ponadto raz na dwa tygodnie należy czyścić kolano palnika. Zajmuje to dziesięć minut. Raz na cztery miesiące czyścimy wentylator wyciągowy oraz raz na sześć miesięcy komorę palnika. Zajmuje to razem dziesięć minut. Wizyta serwisanta. Raz w roku obowiązkowa jest wizyta autoryzowanego serwisanta celem dokonania przeglądu rocznego kotła oraz wizyta kominiarza celem czyszczenia komina. Posiadając dobry kocioł oraz doskonałej jakości paliwo, obsługa kotła zajmuje nam średnio dwie minuty dziennie, ale jego automatyka pozwala nam wykonywać te czynności co miesiąc, a niektóre nawet co sześć miesięcy. Podsumowując, napełnienie zbiornika zajmuje zaledwie trzy minuty. Tę czynność wykonujemy raz na tydzień.
Co dwa tygodnie czyścimy kolano palnika. Zajmuje to dziesięć minut. Raz w miesiącu czyścimy popielnik, komorę wyczystki, wymiennik oraz sondę lambda. Czynności te zajmują trzydzieści minut. Raz na cztery miesiące czyścimy wentylator wyciągowy. Trwa to pięć minut. A co pół roku czyścimy komorę palnika. W skali miesiąca na obsługę kotła na pelet musimy przeznaczyć niecałą godzinę. Łatwo więc wyliczyć, że obsługa automatycznego kotła na pelet zajmuje zaledwie dwie minuty dziennie. Więcej na w w w kropka polish pellet kropka com.